Kameruje się studio przedmeczowe Luz i Zapał. Dzień dobry, środa, 19 maja i mecz z jednej strony mecz zaległy, z drugiej strony grany awansem. Zaległy dlatego, że ta kolejka ten mecz powinien odbyć się wtedy, kiedy z powodu obostrzeń covidowych piłka amatorska była zawieszona, a mecz awansem dlatego, że mecze tej rundy gier wyznaczono na środę 16 kwietnia. Natomiast dwie drużyny, które zmierzą się tutaj na bocznym boisku Pogoni Grodzisk Mazowiecki, czyli Pogoń 2 Grodzisk Mazowiecki oraz Przyszłość Włochy, zdecydowały się zagrać ten mecz nieco wcześniej. Jest to spotkanie drugiej grupy Warszawskiej Ligi Okręgowej. Na 18 zespołów w stawce Pogoń jest ósma, Przyszłość jest 11, natomiast między tymi drużynami są trzy lokaty różnicy, ale dzieli je aż 17 punktów. Jesienią na boisku przy ulicy Rybnickiej w warszawskich Włochach padł remis 3-3. Przyszłość prowadziła już 3-1 i w samej końcówce z tego spotkania dała sobie wtedy wyrwać zwycięstwo. Jak będzie teraz? Zobaczymy. Mam nadzieję na dobry, ciekawy mecz. Zapraszam do obejrzenia skrótu. Wielki świat. I rusza przy Pogoń. Ach, i brawa dla bramkarza Przyszłości. Rusza Przyszłość prawą stroną. Ciągle nie koniec tej akcji, okazja dla gości. Ach, ależ teraz świetnie obronił ten strzał bramkarz Pogoni. Będzie okazja. Ach, nie koniec. Szansa dla Pogoni. Nie ma gola, ach! Ależ dużo szczęścia ma teraz Przyszłość Włochy. I... Oj! Gol! Przyszłość! I to w momencie, kiedy goście grają w osłabieniu, ponieważ jeden z ich kolegów zawodników jest opatrywany. Mateusz Najder, kapitan Przyszłości Włochy, wyprowadza swój klub na prowadzenie. Doczekaliśmy się bramki na kilka minut przed przerwą.
Bramka 1-1! 2 minuty po tym, jak Przyszłość Włochy wyszła na prowadzenie, Pogoń Grodzisk w końcu wykorzystuje swoją dobrą akcję ofensywną i doprowadza do wyrównania. 1-1. Ach! Uderzenie z daleka obok bramki. Nie ma bramki, ach! Rzut rożny dla Przyszłości Włochy. Nie koniec tej akcji. Ach! Strzał minimalnie obok słupka. Będzie kolejny rzut rożny. Okazja dla Pogoni. Bramka! No i tak, sędzia tę bramkę uznał. Piłka chyba przekroczyła, no na to wygląda, że przekroczyła linię bramkową, zanim golkiper Przyszłości ją wybił. Sędzia tutaj z tej perspektywy nie mogłem tego dobrze zobaczyć. Sędzia liniowy był ustawiony o wiele lepiej, no i chyba trzeba zaufać jego decyzji. Pogoń 2 Grodzisk Mazowiecki, Przyszłość Włochy 2-1. Ach! Piłka przeszła tuż obok słupka. Mateusz Schneider mógł mieć doppelpaka na koncie. Rzut wolny dla Przyszłości. Nie ma bramki, ach! Ach, obok bramki będzie rzut rożny. Ten strzał został zablokowany. Jest rzut rożny dla Przyszłości Włochy. Ach, nie ma bramki. Ahaha, stadiony powiatu! Ależ bramka dla Przyszłości Włochy! Fantastyczne, piekielnie mocne uderzenie zza pola karnego. Ląduje w siatce strzeżonej przez golkipera gospodarzy. Mamy jeszcze jakieś 10-15 minut gry przed nami i Przyszłość Włochy doprowadza do wyrównania. Broni bramkarz Przyszłości, zamieszanie. Nie będzie gola. Ostatnie minuty meczu. Rzut wolny dla Przyszłości Włochy. Około 22-23 metry od bramki. Uwaga. Prosto w bramkarza Pogoni.
Rzut rożny mają gospodarze. Ach! I koniec spotkania. Arbiter zagwizdał po raz ostatni. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, rezerwy 2, Przyszłość Włochy 2. I pomeczowe podsumowanie. Pogoń 2 Grodzisk Mazowiecki zremisowała z Przyszłością Włochy 2-2. Oba zespoły strzeliły po jednym golu w każdej połowie. Najpierw Przyszłość wyszła na prowadzenie, chociaż to Pogoń atakowała, to Pogoń przeważała, a Przyszłość wyszła z tą jedną dobrą akcją, zakończoną dobrym, celnym strzałem Mateusza Najdera. Wcześniej obie ekipy miały po jednej bardzo dogodnej sytuacji do zdobycia bramki. Przyszłość uratował jej bramkarz, który po strzale piłkarza Pogoni sparował piłkę na poprzeczkę. Natomiast Pogoń została również uratowana przez swojego golkipera, który znakomicie jedną ręką obronił strzał któregoś z piłkarzy Pogoni. Szybko później, znaczy no szybko, no te gole w pierwszej połowie padły już pod koniec tej części gry. Natomiast w krótkim odstępie czasu, ja mówiłem, że to były 2 minuty, na Twitterze Przyszłości Włochy można przeczytać, że to były 3. W każdym razie nie robi to większej różnicy. Drugą połowę lepiej zaczęła Pogoń, która strzeliła gola. No tam piłka przekroczyła linię bramkową, zanim została wybita. Ja tego nie widziałem dokładnie ze swojej pozycji, ale trzeba zaufać arbitrom. A później dominowali przyjezdni. Oni mieli więcej swoich szans na zdobycie bramki. 2 czy 3 razy piłka minimalnie minęła słupek bramki strzeżonej przez golkipera Pogoni, aż w końcu goście zdołali wyrównać po tym pięknym strzale zza pola karnego. Wynik myślę, że z gry sprawiedliwy. Pierwsza połowa dla Pogoni, druga dla Przyszłości i w efekcie mamy remis. Gdyby to były dwumecz w jakimś starciu pucharowym, no to dzięki remisowi 3-3 na wyjeździe lepiej w tej rywalizacji w tym sezonie minimalnie, bo jedną wyjazdową bramkę wypadają Grodziszczanie, których pierwszy zespół walczy o awans do drugiej ligi, jest liderem swojej grupy, a w trakcie kiedy trwania tego meczu pierwszy zespół Pogoni grał w Mszczonowie z tamtejszą Mszczonowianką w ćwierćfinale Mazowieckiego Pucharu Polski. Nie wiem, jakim wynikiem zakończył się ten mecz. To jest pewnie do zobaczenia na stronach Pogoni. Tyle z mojej strony na dziś. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia pewnie w ostatnim weekendzie maja.